Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Sobie przeglądamy workshopa, bo oczywiście nie mam pomysłu na inny odcinek. Tu chyba nie muszę nic mówić. Dawać mi nowe czapki i tym podobne. A, dobra. Dobra, już rozumiem. Myślałem, że to nowa czapka. No. To by się przydało nawet, no. No nareszcie nowa czapka. <clears throat> Tylko maska. Jakoś tak do mnie to nie przemawia. Jezu, no ile my już mamy takich? Mech. Dobra, dobra, to jest akurat zabawne. Tak, tak. To też jest fajne, ładne, piękne. Ale czy dzieło, czy dzieło? O, nie, to akurat jest fajne, zabawne. Fajne, malutkie takie. Może być. Ale pierdołka taka, że nikt nie zauważy. Uuu, takie minimalistyczne, takie... To ma kilka stylów. Fajne, fajne nawet. Nie wiem, czy kilka stylów, czy... O Jezu, przepraszam. Jeśli było słychać mój burczenie brzuchu. Karate Man. Szkoda, że to jest tylko na snajpera. Wow, pierwszy efekt. Efekt Unzula. <clears throat> Efekt, nietypowy efekt, który mi się podoba. Tak, tak, tak. Naprawdę. No i to wszystko, no wow. A, tu są wszystkie czapki. Czekaj, to jakiś zestaw tu mamy. Yo! Ej, dobra. <laughs> To muszę się znaleźć w halloweenowej aktualizacji. Co jeszcze? Jest... Uuu! Do medyka takie coś nie mamy. Mamy hełmik i tosik. Ja już na to głosowałem? Chryste Panie Ice Helmet.
Uuu, ale to będzie na spiega. No, dobrze zgadłem. A, bo od Kowalo. Widzę, że tu nowe bronie. Nowe bronie, let's go. Let's go. Chciałbym. Bardzo. A to też są nowe bronie, czy? Nie. Tak to. Nie. Zobaczmy dalej. Tu fajny kij, ale taki... Czy oni naprawdę bardzo dodali? Chcą dodać? A, jaka cosplay. Wow, wow, wow. Tylko tyle. Ej, dobra, ja muszę mieć tą farbę. Ja muszę mieć tą farbę. I want this. Nic. O, Doktor House. Coś tu ciekawego. Lornetka. Uuu, inna broń. Ale taka trochę odklejona od rzeczywistości. Znajdę coś ciekawego na koniec odcinek. Na koniec odcinek, ta, na koniec odcinka. Farby, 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 barwy wojenne. No to zależy jak mówicie oczywiście. Jak tam coś... Ej, dobra. Coś ciekawego. Jakaś... Ten? Ej, to jest ładne. Tak, tak. No dobra. I tym kosmicznym akcentem kończymy odcineczek. I co? Bajo jajo, bajo jajo.